W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam sześć stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Jezus rzekł do sług: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem powiedział do nich: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy zaś starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Cud z przemiany wody w wino w Kanie Galilejskiej jest przepiękną ilustracją tego, jak bardzo Pan Bóg czyni nasze życie bogatym i jak bardzo przepełnia je swoją obfitością. W tym fragmencie możemy dostrzec kilka elementów, które są konieczne do zaistnienia tej obfitości. Pierwsze to jest obecność Maryi, która potrafi we właściwy sposób zdiagnozować potrzebę ludzką. Dalej ci słudzy, którzy ufają Maryi, którzy ufają Panu Jezusowi, w prostocie i ofiarnie, hojnie wykonują jej polecenie, napełniają stągwie wodą. I wreszcie Pan Jezus, który tą pracę tych sług błogosławi i przemienia tą wodę w wino. Aby więc móc realizować obfitość, te trzy elementy zachowajmy w swoim życiu. Obecność Matki Bożej, która nas prowadzi i wskazuje nam właściwą diagnozę naszej rzeczywistości, nasze wytrwałe działanie, które Pan Jezus będzie przemieniał i wodę naszego wysiłku zamieni w wino Królestwa Bożego. Panie Jezu, który na prośbę Matki dokonałeś cudu w Kanie Galilejskiej, dokonaj też cudu przemiany naszego życia, napełniając je Twoim błogosławieństwem i obfitością. Twoje jest bowiem królestwo, potęga i chwała na wieki wieków. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.